Trzy, dwa, jeden, akcja.
Kurwa. To jest reklama O L X. A jestem tu po to, żeby wytłumaczyć wam, czym jest OLXowanie. A jestem tu po to, żeby wytłumaczyć wam, czym jest OLXowanie. O, OLXowanie.
OLXowanie.
O L X-owanie. A ja jestem tu po to, żeby powiedzieć wam, czym jest O L X-owanie. Naprawdę, kto to wymyślił? To jest... A dobra, wypłacicie, ja tłumaczę. Poważnie to. Ale tak poważnie teraz. To co to to OLXowanie?
A milej troszkę?
<laughs> To czym jest rzeczone OLXowanie? Już śpieszę z wyjaśnieniem. Jak kupujesz albo sprzedajesz na O L X i hajs się zgadza, to OLXujesz. No i mamy to.
Nie, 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 Bartek, nie mamy tego.
Co nie? Bo sprzedawanie i kupowanie to jedno, ale można też wybrać sobie dostawę z przesyłką O L X albo po prostu mieć apkę O L X-a w telefonie i jak tam wchodzisz, to już też OLXujesz.